A witajcie. Dzisiaj po raz kolejny dla Was pokazuję takie nowe urządzenie, <laughs> nowe, które wpadło w moje ręce. To jest taki chiński klon takiego fajnego projektu transceiverka Micro SDX, który Chińczycy nazwali Micro SDR. No mam to już jakiś czas, no tutaj robiłem jakieś próby. Postanowiłem w końcu to pokazać, bo nie widziałem po polsku filmiku żadnego na YouTubie, który by prezentował te urządzonko. W ogóle nawet z MicroSDX-em to jest mało, chociaż tam sądząc po forach to koledzy budowali. No i z takich kontaktów osobistych też z kolegami tam z SP2 i z SP4 to wiem, że też kilku zbudowało. No, także, no ale nie pokazują, nie chwalą się zbytnio tymi urządzeniami, tak? No spróbuję coś tu pokazać trochę. Urządzenie jest malutkie. A później podłączę, przyłączę kamerę, to pokażę trochę z bliska. Na razie mam antenę, będzie antena bazuka na 80, jest tu godzina mniej więcej 15, jeszcze nie ma warunków za bardzo, ale spróbujemy jakieś stacje może złapać, żeby pokazać, jak to odbiera, nie? Na razie. No i spróbuję moc zmierzyć. Wpinamy antenę. Pierwsze, co się rzuca w oczy, radio ma mikrofonogłośnik. Te audio jest takie trochę dziwne, tak jakby nieodfiltrowane było wpuszczone we wzmacniacz MC. Ja tam nie grzebałem jeszcze, ale na pewno zajrzę, obiecuję. Myślę, że trzeba to przefiltrować. Jakoś w moim MicroSDX-ie, który nie ma w ogóle MC, tylko głośnik jest dopięty do Atmegi poprzez kondensator i dławik szeregowy, taki duży. Nie ma tego zjawiska. Nie ma tego zjawiska, jest dużo, dużo przyjemniej się słucha. Tu wyraźnie słychać, że jest jakiś stopień MC jeszcze po Atmedze, ale to sprawdzę w przyszłości. Próbuję jakąś stację wam tu złapać, jak nie uda się na 80, to na 40 metrach spróbujemy albo wyżej. Próbujemy coś tu. No na 80 metrach nikt jeszcze nie gada, to pójdziemy sobie. No trzeba mieć dość małe palce, bo tu miniaturyzacja tych przycisków jest straszna. Na 40 metrów pójdziemy. Antena jest z 80.
Jesteśmy tu na FT8, zrobimy sobie tylko górną wstęgę. No to słychać, że jak słyszycie, na FT8 odbiera jak wściekły. Na 40 metrach, na 7074 na USB. No ale dobra, spróbujmy złapać jakąś stację. Zróbmy sobie tu LSB. Oczywiście obsługa microSDX to jest duży kompromis. Na razie z krokiem 1 kilo. Dobra, ktoś tu gada. Ktoś tu gada. No, brzmienie tego nie jest dla audiofili na pewno, ale w sumie ja to zakrywam ręką.
Что помолотил, было 8, сейчас чуть-чуть сбавила, 6 градусов, ну и тоже так. Солнышко, тучка появится, такой побрызгает чуть-чуть, такая же, как и погода настроение.
No tak to słychać. Próbujemy coś tu złapać jeszcze innego. Może się uda. Antena z 80. Na razie same stacje rosyjskie. Dobra. Pójdźmy może na 20 metrów. Zobaczymy. Na 20 metrach. Jesteśmy na 20 metrach. Zróbmy sobie tutaj USB. Jak słychać, FT8 też pięknie idzie na antenie z 80 na 14074 USB. No bo tu jest największa aktywność. Dobra, przestrojmy się gdzieś tu trochę do góry, żeby jakieś tu stacje złapać. Będę leciał szybko z krokiem 1 kilo.
O dziwo. Bardzo tu nie słychać. No tak to właśnie jest, że jak się chce coś pokazać, można kręcić do upadłości. Nie ma żadnych kurde stacji na paśmie. Oprócz FT8. No gdzie jest ich zawsze dużo. To mówię, jest to antena z 80. Moment, przełączę się na GP pionowe. Bo tutaj, jakby to powiedzieć, teraz mamy GP trzypasmowe, 20 metrów, 21, 14, 28. No. Tu słychać, że coś się dzieje. No, oczywiście Rosjanie gadają. No, słabiutko te stacje idą. Jakieś wybuchy na słońcu.
CP 50 Hours QRZ.
Tu ktoś woła. Tu ktoś woła. Więc pewnie będzie replay.
CQ, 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 calling Italy 8, Santiago United Delta, 50 Ocean Club Hours, QRZ.
No jakiś Włoch sobie woła, także robimy trochę głośniej.
CQ, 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 CQ20, L20, CQ20, calling Italy 8, Santiago United Delta, 50 Ocean Club, QRZ.
Robiłem głośniej na 12. No mówię, te MC to
CQ, CQ, CQ20, L20, CQ20 meter, calling Italy 8, Sierra Uniform Delta, 50 Ocean Club Hours, QRZ.
pasmo ustawione jest 3 kilo.
Papa Papa, please, Papa Papa, go ahead.
Please, once again, slowly your call.
No daje się zauważyć, że TMC ma nadmiar wzmocnienia. W tej chwili w tym mikrofonogłośniku leci. Jest też głośnik wbudowany w tym radiu. Radio pobiera jakieś 70 mA z podświetleniem, co jest, kurde, bardzo fajnym wynikiem. Jak można te podświetlenie wyłączyć z menu, daje się to zrobić też. A wejdziemy tutaj, pokażę, że tak jest. Bodajże na ostatniej pozycji menu backlight. O, możemy sobie pach i nie mamy podświetlenia. Wtedy pobiera jeszcze mniej. A, dobra, przełączę się tutaj na zmianę pasm. Można.
Good modulation. The name is Bruno QTH, located in South Italy, the city of Reggio Calabria, just in front of the Sicily Island. Papa Alpha 544.
No nie będę pokazywał tu zawężania, redukcji szumu, bo
Very soon in our band. Ciao Philip.
to oczywiście wszystko działa. Chyba najlepiej słucha się na tym paśmie 3 kilo.
Ciao. Romeo Alpha 9 Alpha Juliet is in frequency.
No, teraz zrobiłem
Whiskey Alpha Sierra Little Lima Yankee, over.
pasmo 2,4.
Roger, Roger, from Siena in South Italy, and good modulation.
Słychać, że jest zawężone, nie?
Well, the name Bruno QTH, South Italy. This contact is good for 50 5 hours in this moment.
1,8.
Nice meeting you.
Thank you very much, contact Roma.
1,8.
703, ciao, ciao.
Ciao, ciao, 73. And I
500, dobra. Zostawimy to 2,4. A no to tak w skrócie, jeżeli chodzi o odbiór, a pomiar mocy to za chwilę zrobimy. Włączymy antenę. O, odłączyłem antenę. Tak sobie szumi bez niczego. Ten poziom jest duży tego szumu. No mówię, w moim tym wykonanym samodzielnie mikro SDX-ie to nie ma takiego zjawiska, a tu jest. <laughs> No ale ja to rozpracuję. Dlaczego? Dobra, jako że jesteśmy na 20 metrach, wpinamy sobie mierniczek mocy, bo radio jest rzeczywiście małe.
Jest jakieś ciekawe zjawisko ze sprzężeniem. Próbuję pokazać ten miernik mocy, żeby kurde dało się odczytać. 4,7 W na 20 metrach. Moment, zmieniamy pasmo. Idziemy sobie, proszę bardzo, na 80. Jesteśmy na 80. 5,2. Idziemy sobie do góry. 40 metrów, czyli siódemka. 5,2. Dobra, idziemy do góry. 20 metrów było. To idziemy na 15 metrów. 15 metrów, czyli 21. Na 21 równiutko 5 watów. No to 10 metrów, czyli 28. Na 28 miernik pokazuje jakąś harmoniczną, ale 3,8 wata zmierzyło. Dobra, ponieważ radio ma jeszcze 50 mega, czyli 6 metrów. Jesteśmy na tych 50 mega, 50 313. Częstotliwość się wyświetla, ale mocy niestety nie mierzy. No, 3 BS 170 to cudów bym się nie spodziewał na 50 mega. Także jakiś jest to duży poziom szumu. Dobra, przełączmy się na tą naszą, kurde, 80 i dajmy antenę, może jakaś stacja się nam tu pojawi. Stawimy się na 722. No i LSB, tak, CW, LSB. No mogłem to w CW mierzyć, ale chciałem pokazać specjalnie w SSB, nie? Że radio jest bardzo małe. Jest bardzo małe. To jest długopis, nie? To jest długopis. Z tyłu znajdują się gniazda typu jack. A to jest właśnie zjawisko podbudzania na tym wewnętrznym mikrofonogłośniku, głośniku raczej. Gniazdo typu BNC do anteny. KJ to jest Kenwood Jack, czyli do tego mikrofonogłośnika, taki podwójny jak w ręczniakach, mały jack 2,5, 3,5, nie? Gniazdo mikrofonu, kata i wyjście PTT. HP to chyba słuchawki. No i zasilanie. Jak wspomniałem, radio jest bardzo ekonomiczne, pobiera w granicach 70 mA średnio, o tak, przy 12 V. O, wykonanie całkiem fajne, te nóżki to już ja dokleiłem w takim profilu. Nie rozbierałem jeszcze tego. Wyświetlacz malutki, 2x16 tu jest użyty, ale jakiś taki bardzo mały, nie? Zaraz jeszcze podepniemy sobie 80. Może kurde uda nam się coś tu na tej 80 naszej odebrać, tylko muszę antenę zamienić. To jest na GP. Antena typu bazuka z 3,5 w tej chwili. Rozjechała się kurde ostrość, ale zaraz poprawimy. Myślę, że tutaj powinna się zaraz nam tu wyostrzyć nasza kamerka. Dobra. No i tak w skrócie to wygląda. Czy warto to kupić? Nie wiem. O, przepraszam. Ponieważ nie montuję swoich filmów, to zawsze mi się coś kurde wydarzy. Zawsze mi się coś wydarzy. Zawsze mi się coś